Najdziwniejsze pytanie, jakie usłyszałeś od klienta?
Chyba właśnie boję się, nie chcę tutaj, czy to boli, czy to boli. No nie boli, no przyjdź, sprawdzisz, no i przede wszystkim, i że ja też, ja mogłem tak widzieć, to, to też jest pytanie częste, które pod koniec badania się pojawia. Niemożliwe, że ja mogłem tak widzieć. Co pan zrobił, że ja widzę? Co pani zrobiła, że ja widzę? No, no, zrobiliśmy tak najlepiej, jak potrafimy. Więc, więc to też zmienia. Nieraz jest tak, że ktoś przez tyle lat widział, nagle przychodzi i mówi, no nigdy nie spojrzałem, że tak mogę daleko widzieć, albo tak mogę super wyraźnie pracować z bliska. No więc to zmieniamy na co dzień.
Gdy ręka staje się za krótka.
Tak, to jest pierwszy objaw, ale tych objawów jest o wiele, wiele więcej. Kiedy się wypytuje, że ktoś niby wie, że super jeździ samochodem na duże odległości, jadę szybciej, widzę dalej. Nie, to absolutnie nie jest tak. Jedziesz szybciej, miej, le-, miej lepsze okulary, żeby czas twojej reakcji był o wiele szybszy. No ale też praca jest, tak, tak jesteśmy już spersonalizowani podczas pracy, że przy danym laptopie, przy danym monitorze, przy danym maszynie, którą operujemy, mamy każdą odległość inną. No więc y, optometrysta i optyk dobierze dokładnie okulary do tego, co ty potrzebujesz. I to musi wytłumaczyć, jaki rodzaj soczewki, po co to jest. To jest szeroki wywiad, to nie jest pięć minut, tylko lepiej poświęcić więcej czasu, zarezerwować sobie ten czas, przyjść na dobrą poradę, żeby być z tego zadowolonym.